I potem odpocznij.
Elo! Tutaj Buch Blandowski z nowym glitchem G T A pięć. <laughs> Nie no, jestem dzisiaj z Jedrychą. Patrzcie, jak tam skaczę.
Ej, to auto wyszło z ziemi.
Ty wyszłeś z ziemi. <laughs> Jedziemy teraz dzisiaj na Chiliad B M X-ami. Bardzo to będzie trudne, ale damy radę.
Bardzo interesujące.
Tak, bardzo interesujące. Każdy chce ten filmik tak bardzo oglądać. Patrzcie, jak ja skaczę. Jak pro.
A jak ja?
<laughs> Gdzie ty jedziesz?
Oczywiście jesteśmy lepsi od Sportmoda w stuntowaniu na B M X-ach.
Lol. <laughs> O, zobacz mój, <laughs> mój B M X zrobił jakieś backflipy.
Patrz na to. Hmm, patrz na to. Ej, patrz na to. U. U.
<laughs> A patrz na to. <laughs> Puf. Czekaj, patrz na jednym kole, nie? Na jednym kole. O, <laughs> przez chwilę. O, B M X sam jechał.
Ja też umiem, patrz.
<laughs>
Rumba, rumba.
Ja nie pamiętam, jak to się tak robiło. Tak jakoś, o. A po to.
Juhu! Jak ty tak na przodzie jedziesz?
Umba, rumba, rumba, rumba. Um, jeżdżę, robię gałkę do przodu i hamuję.
Like bo. Gdzie my jedziemy?
We, we are the champions.
Ja tam krótszą drogę miałem.
No i tam gówno mnie to obchodzi.
<laughs>
<laughs> Jedziemy moją drogą. Jakoś tam dojedziemy. <laughs> We are the champions.
Wiesz, wiesz, jak tak, wiesz, jak tak skaczesz, to szybciej jedziesz?
No?
<laughs> Tak zawsze na wyścigach robię.
A ja nie, bo tam mi się właśnie nie udaje. Ja na P S trzy nie umiałem tak skakać.
Ja na P S trzy nie umiałem na jednym kółku jeździć, a na przednim to teraz się nauczyłem.
Ja umiałem. E, nie tu. E, <laughs> gdzie ja jadę?
<laughs> Jedźmy moją drogą.
E, czekaj.
Ej, patrz, patrz! Lul, lul, widzisz to?
O. No.
Parę razy mi się tak w grze udało motorem.
Motorem? Mi też.
No.
A!
Motorem jest pro.
O fuck. Ale to jest B M X, to jest rower.
No nie, wiesz co?
Da.
Myślałem, że to jest Atomic.
<laughs>
Ej, tu są wózki. Jak oni robią na YouTubie, że w tych wózkach jeżdżą?
E, młody.
Ja też tak chcę.
Ja też. Ja dlatego kupiłem G T A. Wallride'a zrobiłem B M X-em.
<laughs>
Ludzie to widzieli na live'ie. O. Sam zestaw później jak sobie zobaczysz.
Ja sobie potem oglądnę to.
Robiłem na, trzydzie- na trzeciej minucie i coś tam robiłem ten. Wallride'a. O, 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 prawie.
<laughs> Jaki... Ej, patrz! Wyszedł w powietrzu!
Czekaj. Ty no! <laughs> LOL!
<laughs> Screen! What the fuck? Opadłem. Dlaczego w powietrzu wisiałem?
Wow! Pa! Jestem w tym kontenerze! O, na szczęście.
Dlaczego ja wisiałem w powietrzu?
Aha! Dawaj, musimy stąd jakoś wyjechać. Ała. Nie pchaj mnie.
Haker Bozo!
Like a boss. Oh!
<laughs> Like no.
Yes, I'm fatty no.
A może powiedz, dlaczego mamy takie stroje?
Eee, bo robiłem glica G T A pięć. Oczywiście od Bucha Blantowskiego.
Ale dziwne, że jego glitch jeszcze działał. Przecież od niego to po dwóch sekundach już usuwają, nie?
No.
Ja Bucha do znaj zaprosiłem. Ciekawe, kiedy mnie doda.
Ja też. <laughs> Ja nawet zrobiłem prośbę o dodanie do ekipy.
Ja mu napiszę G T A pięć.
Jeszcze mnie nie dodał.
O! Ja!
<laughs> Ty tak samo. Jola. Zobacz.
What the fuck?
Jola.
Ale dlaczego ja wtedy wisiałem w powietrzu?
Jola. O, o, o. Wow! Czy ty to widziałeś?
Ale powiedz mi, czemu ja wtedy w powietrzu <laughs> wisiałem?
Nie wiem. O, o, o!
<laughs> Fajne.
<laughs> Like a boss. My zanim jeździli do tego, to my robimy tu stunty. Wow, czy ty to widziałeś?
No właśnie, jedźmy już może.
Uderzyłem w to to i leciałem tak do tyłu.
Jedźmy już na to, czy nie ja. Ja będę cały czas skakał, bo chcę wisieć znowu.
Ja jadę. O, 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 o.
<laughs> No gdzie ty jedziesz?
Zobacz, pod jakie górki ja podjeżdżam B M X-em. Na piechotę to ja bym tu nie podszedł.
<laughs> Ja też nie. Ej, ja tu nie podjadę. Ej, jak ja tu podjeżdżam?
Musisz skakać, skakaj! Skacz, skacz.
Ja nie skaczę.
To jest łatwiej, skakanie jest łatwiej. O, teraz już nie. Dobra, teraz tutaj. Wow.
<laughs>
Wow! Wow! Trochę nie tam.
Gównie!
Ty też?
Nie, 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 nie,
A. <laughs> Fuck!
nie.
Jak ja mogę po mój pojazd zadzwonić?
<laughs>
Twój pojazd jest już w pobliżu, no na pewno. <laughs> Daj mi, pożycz mi, pożycz mi swój pojazd.
Teraz jak ty tam wejdziesz? <laughs> Nie.
<laughs> Pożycz mi go. Zwalę cię z tego.
Ale potem masz mi zrzucić mój.
Tak, zrzucę ci go. Ja ci go oddam. A, <laughs> czekaj. Czekaj.
Podniosę ci go specjalnie.
<laughs> Nie da się. <laughs> Wykrzywił się.
<laughs>
O, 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 o. <laughs> Ja...
Na ciebie, a ja się przewróciłam. What the fuck?
No czekaj, bo ja tam już nie wiadę, muszę zrobić rozpęd.
Mój B M X jest jakiś zaczarowany, on wisiał w powietrzu. Masz to na liwie?
No.
Muszę sobie tego liwa potem obejrzeć.
<laughs>
<laughs> Gitara siema!
Oddawaj. <laughs> Gonię cię! <laughs> A, mój motor.
Dobra, jadę na to czym jadę.
Nie, czekaj na mnie. No dobra, już wiem, jak mam się tam spiąć.
No dobra, po...
Dobra. Dam radę.
na drodze poczekam. O, wiem, <laughs> wpadłem.
Nie no, ja biorę auto czy coś i ja odchodzę tysiąc kilometrów od tego i dzwonię po mój motor. B M X-owy.
Ale ty nie zadzwonisz po B M X-a.
Zadzwonię. Mechanik mi go zostawi.
Nie da się po B M X.
Da się. Ja mam glitcha. G T A pięć.
Nie, nie.
Ucieknij policji. Oh yeah. <laughs>
A ja mam glitcha na skakanie na rowerze.
Ja też.
Why, hello, how you doing? How can I help?
Musicie mieć do tego glitcha sto miliardów.
Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. <laughs>
Ale się szybko jedzie, jak się tak...
Ty sam nie masz. Patrz, dostarcza mi B M X-a. Gdzie mi on dostarczy?
Na transmisji sobie luknę, jak ty to zrobiłeś.
No normalnie, przez pojazd. Patrz, i mam.
Hacker bonzo, hacker bonzo.
No to stój tam na mnie, to ci pokażę, że go mam.
Kuzikła. Zaprosiłbym sobie też portmozę do znowu.
Sieka matolet.
No i znowu zjechało we mnie jakieś gówno.
Sieka matolet.
Ten paczki robi noob.
Sieka matolet. Sieka matolet.
Wykikowywujemy go.
Sieka matolet. Sieka matolet.
Wykikowywuj go. Nie będzie sepczek robił.
Mm. Online. Gracze.
Fastar! Wyrzuć.
Tylko na mnie nie zagłosuj. Albo jak mnie wywaliłeś wtedy z tego.
Nie. No. Czekaj tam na mnie.
Znowu się wywaliłem, za gówno.
Skacząc.
Znowu jakiś Elvis Presley dołączył.
<laughs> Sieka matalet. Znasz to? Sieka matalet.
You talking to me?
You speak to me English? English, please.
Yes, English very good.
English, please. Stój tam na mnie.
Okej, okej. Andiamo, andiamo, allora.
To jest po italiańsku. Po włosku.
No co ty? Myślałem, że po chińsku.
Andiamo, andiamo. O, kusi qua?
Allora. Co to w ogóle znaczy andiamo i allora?
A skąd ja mogę wiedzieć?
No przecież to ty masz tłumacza w mikrofalówce.
Swageno! <laughs> To Swageno ma!
A nie, to Słageno.
<laughs>
<laughs>
No, a gdzie ty jedziesz? Miałeś na mnie czekać.
Ja mam za szybki B M X, co wisi w powietrzu.
A ja skaczę do ciebie, jadę po drodze, jestem szybszy od auta.
Ale przyznaj, no to było dziwne, jak wisiałem w powietrzu, nie?
Mhm. Wow, w drzewo walnęłem. <laughs> Mam kreseczkę.
Ale prawie wjechałem w traktor. <laughs> Jak wjechałem w palmę, no nie, znowu się wywaliłem. Jak wjechałem w palmę, to też miałem kreseczkę.
Fa! <laughs> Znowu się wywaliłem.
<laughs>
Ehm, ile ja odjechałem? Metr? <laughs> Sieka
No i znowu się wywaliłem, no co w gówno.
Cicho, bo zaraz ja się wywalę.
<laughs>
<laughs> Znowu prawie bym się wywaliłem.
O, wykikowali mnie. <laughs> Ja się wywaliłem dwa razy pod rząd.
Czekaj.
Zaraz trzeci będzie.
<laughs> Wow, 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 wywaliłem się.
Bo ja nie umiem. Ej, ty też jak, ty też jak skaczesz, to cię tak na boki skręca?
No, dlaczego to tak?
Nie wiem, nie umiemy może prosto skakać.
Jak ja mam prosto gałkę.
No, ja, ja ją tak ruszam, bo chcę prosto jechać. Teraz będę prosto trzymał i, te, i też mnie tak strasznie wykręca.
No ja też trochę je skręcam, ale... Jak gówno mnie to obchodzi.
Ile masz jeszcze kymy? Ja mam pięć kropka pięć.
Nie wiem, ja nawet nie mam waypointa. O, stun this it. Czekaj, gdzie ty jesteś? Ten tam.
Ja daleko.
O, zaczekaj na mnie, jestem bardzo blisko.
Na chwilę na ciebie zaczekam.
No nie, ja tam nigdy nie wjadę. Już jedenaście minut to robię.
<laughs> Zadzwonię po dupce i cię popcham. A ja mój autobus on ciągle tam stoi, nie?
<laughs> Serious?
No. <laughs> Pociągi mają wysrane.
<laughs> E, mogliśmy to nagrać.
<laughs> No.
<laughs> Tego autobus tam jeszcze stoi.
Ważne, najważniejsze jest, że jest nagrane, jak wiszę w powietrzu.
<laughs> Najważniejsze jest, że jest nagrane, jak robiłem wallride'a B M X-em. Przez dwie sekundy.
<laughs> Moje wiszenie w powietrzu było lepsze.
Nie, wallride'a tak łatwo nie zrobisz. Patrz, ja też teraz wiszę w powietrzu. <laughs> Mogę zrobić screena. Sk- jak skaczę, to wiszę w powietrzu.
To zrób.
Wow! <laughs> No to też wiszę w powietrzu.
Ile masz kmy?
Nie wiem, bo ja waypointa nie mam, ja znam to na pamięć.
Ale teraz jadę szybko, normalnie szybciej niż ten autobus zielony.
<laughs> No to ja już dawno tak jechałem.
No jakieś busty mam. No i się wywaliłem. I rower mnie przygniótł.
Ale wszystko jest szybsze od Atomika.
LOL, byłem pod ziemią.
Ja bym teraz Hydrę dogonił. Tak skacząc.
Ja też.
Ale w trybie wiszącym.
Da się.
Eee. Nie no, jak ja auto zaganiam.
Jakbym dogonił Hydra, stoi w miejscu.
O! Nie! O! Mój rower prawie był w jakimś bagażniku auta. O, ale szczęście.
On ma rower w bagażniku.
Bo ja jadę za trzema autami.
LOL! Ej, uważaj tam, jak jest ten konwój, żeby nie wypaść przez T T, bo bym dwa razy wypadł.
<laughs> A ja utknąłem.
Uważaj tam, gdzie jest Goatman.
Ja utknąłem. Fuck.
A ci twoi, co do szkoły chodzą, co oglądają taliwę, to oni rozumieją, co my spikujemy?
O. Nie.
Gówno.
Ci ze szkoły?
To weź, weź, no.
Nie.
Jakie lamusy, Nubro pewnie cię ogląda.
No! <laughs> Walnąłem w jakiś ten, wyleciałem sto kilometrów w górę.
Minivan koło mnie przy, przejechałaś.
Mam go. Ubenego, stuningowanego.
Ja też, bo my robiliśmy glitcha G T A pięć na kopiowanie lowriderów.
Ta pięć. O, ale bym wpadł do wody.
To tak jest to, czyli ja to już tak nie skaczę, bo ja wiem, że ja tutaj wypadnę, jak jeszcze raz tylko skoczę.
<laughs> Ja wiem, że ja tutaj wypadnę przy, do wody.
O! Ty jesteś tam, gdzie jest konwój?
No prawie.
Ała! <laughs> O, tunel tu jest nice, mogę sobie poskakać nareszcie.
Jakbyś ty widział, co ja, ja, co ja tu robię, jak ja tu jeżdżę, <laughs> to byś się zesrał.
<laughs> A ty jak ja, cały czas w jakieś skały wjeżdżam.
<laughs> Ja tak samo. Ten motor mi na boki skacze. O, teraz prosto, teraz już na boki.
<laughs>
<laughs> Haker bonzo.
A ja tak skaczę, normalnie jakieś kółka robię, no.
<laughs>
Ja też chyba zacznę sobie robić transmisję. Nikt nie będzie oglądał. <laughs> A jestem przy moim autobusie, idę sobie go zobaczyć.
Dawaj, zacznij.
Może zacznę.
Fajne jest. Tylko ja, ja robię zawsze, że widać tak bardziej komentarze, jak tak trzeba mieć taki gówniany drugi ekran. Ja robię tak, że mam trochę mniejszy ekran.
Tak.
To jest fajniej. Czasami.
Mój autobus stoi, ma wysrane, ale dobra. Zaznacz sobie czyli i powiedz, ile masz kilometrów, bo ja już niecałe dwa.
Okej. Ło, ty tam masz. A ja mam jeszcze trzy siedemdziesiąt.
A ja mam jeden siedem zero.
O, do wody bym wpadł. Skacz. Nice. O, wywaliłem się.
Nie, ale tu już się ciężko wjeżdża. O mygy.
A później skaczemy na B M X-ach.
Impossible tu już jest.
Okej?
Co?
Później skaczemy z Chiliet na B M X-ach.
Dobra.
Mam spadochron?
Ej, weź może zacznij glicze yy, nagrywać.
Dobra, ale to trzeba mieć jakieś glitche, bo teraz mamy jednego, którego nagramy. Trzeba znaleźć jakieś glitche.
Nie no wiesz, możemy wszystkie oddzielnie pokazać i rurkę, i maskę, i hełm, i jak zdobyć ten.
E, rurkę lepiej nie. Fuck! Do wody wjechałem!
A, wiem czemu rurkę nie. <laughs>
Nie, bo mi się nie chce rurki, bo ja próbowałem i nie działała.
Co, rurka ci nie działa?
No?
Mi działa.
Lol. Mi nie.
O, turystów już widzę. Zobacz, gdzie ja jestem, tu już się hardcore wjeżdża.
Ej! Motor wpadł do wody.
To zadzwoń po niego.
Nie, bo on się popsuł.
To kup nowego.
No właśnie, kupuję, ale i tak nie będę mógł po niego tak zadzwonić.
To poczekam na ciebie u góry, nie?
No, no ja nie będę jechał z powrotem do tego.
No wiem, no ale przecież to zadzwonisz sobie jak wtedy, nie?
No dobra, ale przedtem to ja zadzwoniłem przez pojazd, a teraz to teraz się nie da przez mechanika tak.
To zadzwoń sobie przez ten. Przez prezydent klubu. Tam jest nawet B M X.
Serious?
Nie wiem. Sprawdź. Ja nie mogę sprawdzić.
Ja nie mam, bo ja nie mam już B M X-a. <laughs>
<laughs> Jak ty skoczyłeś do wody, no.
No bo wjechał mi na skałę i wpadł mi do wody.
Jak będę na samej górze Chili, to sobie transmisję oglądnę.
Okej. Okay. Zacznę nagrywać glitche G T A pięć.
A ja zacznę bardzo dużo ich szukać.
I ich nagrywać. <laughs> Będziemy ściągać od innych. <laughs> Tak każdy robi, bo skąd by na przykład Bóg tak sam niby wymyślał?
<laughs>
On musi mieć to od kogoś ściągniętego.
Ja myślę, że on ma dużo osób w ekipie i oni sobie po prostu szukają, na przykład ma milion osób w ekipie i wszyscy sobie szukają glitchów jakichś.
No i przekazują mu i żeby on to nagrał.
Mhm. On powinien nie wrzucać takich glitchów na kasę, albo wrzucać, ale tak, żeby Rockstar tego nie mógł widzieć.
No, albo powinien po prostu tylko takie na ten, ale właśnie nie takie na kasę.
Hmm.
Bo przez niego nam się ten glitch usunął na kasę.
No, on mi się już powoli zaczynał nudzić.
Może zrobimy zaraz tego glitcha?
Ta działa?
No.
Ale jaki?
No ten na ten strój.
A ten.
Ja, ja chcę teraz inny kolor.
Ale to w oddzielnym...
No.
Zrób sobie fioletowy jak ja. Fioletowy jest najfajniejszy.
Okej. Okay. Nie da się ten...
Na torb... Na torbę można...
A to gówno. Czekaj, teraz przez mechanika sprawdzę.
Noś ty
Powinien...
I'm on the clock.
widział, co jak, co ja tutaj zrobiłem.
What you want? Some wheels?
Real, sprzedałem dużo aut.
Okay, I got stuff to do.
Okej, a to gówno, gówno.
Dobra, nie mogę.
Dlaczego?
No bo <coughs> mi się popsuł. <coughs> Mam już nowego, ale nie da się go zamówić.
Colo Colo versus Everton, what the fuck?
Co?
Nie, nie, nic. Dupił byś nie dupił. Dupił byś nie dupił byś nie dupił byś nie dupił byś nie. Widzę, jak sobie jedziesz motorkiem.
A co ty oglądasz?
No. Teraz jak jesteś w jakimś tunelu, zaloguję się na mojego i ci będę pisał komentarze.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Uuu. Zaloguję się na moje konto.
Bo ty piszesz jakieś gówniane niepotrzebne. <laughs>
A zapomniałem jeszcze dać na końcu kropka pl.
Kropka pyly. Kropka główny o. Jaki jest skrót dla gówna? G... U, W, N, O. Go. <laughs> Tsunami go.
Go!
<laughs> Więc tsunami gówno go.
Tu, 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 tu.
<laughs> Nie no, tsunami jest fajny. Ta piosenka, ale... <laughs> Fidefix miał tsunami i to przeżył. O!
Like a boss!
Oglądasz mnie?
Teraz się próbuję zalogować, ale to jest jakaś masakra.
Wiem. It's very hard.
Um, Okej.
Nie da się zalogować normalnie.
I co?
<laughs> Gówno.
Da się! Nice!
Nie da się!
Like a boss! Zalogowałem się.
Szczęścia. Lucky bastard. <laughs>
Da się zalogować normalnie.
Siema, elo. Tutaj ja z nowym glitchem G T A pięć. Wszystko na live'ie, wszystko działa. Wszystko jest udowodnione.
Tutaj ja z nowym glitchem G T A pięć, wszystko na live, wszystko działa, wszystko jest udowodnione.
No, naprawdę. <laughs>
Z nowym glitchem G T A
Za piętnaście dni nie odblokują.
wszystko jest udowodnione.
A co, masz jeszcze bana?
Naprawdę. Za piętnaście dni odblokują.
Ty nie masz bana. Bo ty grasz.
Co, masz jeszcze bana? No mam.
Nie masz.
<laughs> Fajnie się ciebie ogląda. Po co się pytasz, czy mam jeszcze bana? Przecież gram z tobą.
P Z B.
Zibi Koszowski, chodź do mnie na B M X-a.
Nie da się, bo jest jednoosobowy.
Jak ty jedziesz, to i ja jadę. <laughs> Glitch this seat.
A, zahaczyłem!
Dobra, nie da się.
A miało być tak pięknie!
Szybko! A ja nie zahaczę, ja muszę tam zlecieć na dół. Ja chcę na pociągu wylądować. Zawsze jak ja zlatuję z Chile, to musi jechać pociąg.
Ciekawe, czy mi dadzą kiedyś spadek.
Widzę cię! Widzisz mnie?
<laughs> Wyląduj po mnie, no co za koło!
<laughs> Nie, jakby był dwuosobowy, to bym wylądował.
<laughs> A nie jest?
<laughs> Nie. <laughs>
Nie?
Nie. Twój autobus! <laughs> Tam stoi.
<laughs>
On jest przesunięty. On nie stał tak, jak stoi.
Nice! Otworzyłem spadochron! <laughs>
Pociąg! Wyląduje.
Ej! Co z moim tym? Mój autobus!
Prawie! A twój autobus tutaj stoi. Wezmę go, okej?
O. Mhm. Ja, ja wyląduję na pociągu, okej?
No.
Mi się uda, to jestem pro.
Mi się prawie udało. Uderzyłem w niego. Jadę twoim gównem.
Nie uda mi się, nie uda mi się, to jest niemożliwe. O, nie! Przyjedź po mnie.
Dobra. A gdzie ty?
A skąd ja mam to wiedzieć?
<laughs> Zobacz, jaki ten autobus krzywy. <laughs>
<laughs>
Go chyba już pociąg przejechał, bo on nie stał tak, jak stał.
Ten jedzie autobusem. Ej! <laughs>
<laughs>
Bo zaraz ci dam łapkę w dół pod libem.
Nie.
Pod jednym ci dam. <laughs>
Fuck you.
A pod wszystkimi ci też w górę dam.
Okej.
Mogę ci dać dislike'i pod każdym.
Nie. Widzisz, jaki ten autobus krzywy?
<laughs> No, no. Nie.
A ten nie. Robimy glitcha?
Rób ja sobie oglądnę streama.
Narka! Nie ma co robić teraz. Będzie może glitch. Nara.